Halo, siemanko, jesteśmy dzisiaj na hali. Jest ze mną Czarek, Czarek Driftówka. Jest z nami jego driftówka i będziemy dzisiaj zmieniać w niej sprzęgło. Dlaczego? Bo Czarek ostatnio, jak mieliśmy trening, yy, trochę sobie śmigał i pod koniec treningu w sumie jak już naprawiłeś awarię z przepływki, to po prostu zaczęło się to sprzęgło ślizgać. Yy, mamy już kupiony w sumie, znaczy mamy, Czarek ma. <laughs> Czarek ma już w sumie kupiony spiek. Spiek, dobrze mówię. Yy, Czarek ma kupiony spiek, dzisiaj zobaczycie, jak będziemy wymieniać i na koniec myślę, że coś tam upalimy, nie?
Co, bierzemy się do roboty.
No chyba tak, dobra, lecimy. E trzy sześć. Potężna maszyna, nie?
Oczywiście. Przez wielu pożądana.
Potężna fura, przez wielu pożądana, w tym przeze mnie, między innymi. Yy, ciekawe jak nam pójdzie. Ej, zmieniałeś już tu sprzęgło?
Zmieniałem.
Zmieniałeś. A, czyli ty już jesteś zaprawiony w boju.
Tak.
Czyli wychodzi, że tylko ja jestem takim świeżaczkiem. No dobra. To co? Podnosimy, zaraz robimy szybkie oględziny i będziemy działać. Zaczynamy chyba szybkim odkryciem, nie?
Tak.
Co się zadziało?
Rozpruło chyba rurę. Układ wydechowy.
O, nie widać. Zaraz weźmiemy latarkę, przyświecimy. No i co? Tak to powiem ci, Czarek, ty tu nawet podłużnicę masz.
Tak, jeszcze się nie wytarły do końca.
Jeszcze się do końca nie wytarły. A jak z progami? Bo progi mamy nakładki.
Nakładek tu nie ma.
Nie ma nakładek.
Nie ma nakładek.
Nie, są nakładki.
Nie, to nie są nakładki, to jest, to jest, to jest typowo blacha.
A nie, to jest blacha. To jest blacha. Patrzcie, progi są we trzy sześć. Widzieliście? Niby z zewnątrz taki brzydki, a tutaj o, bardzo proszę, jest nawet za co podnosić. Ba, nawet desek nie musieliśmy podkładać, nie? Ale za to o. Jest, ale jest zaprawione, także się nie liczy.
Ale standardowo trójkąty do roboty.
Standardowo trójkąty do roboty. O, to jest...
Standard.
Ten typ tak ma, jeździć, obserwować. To co?
Troszkę ziemi.
Dzisiaj to jest nasz oponent, tak?
Dokładnie.
To jest nasz oponent. Czy damy radę? Tak, damy radę. Dokładnie. U, ale powiem ci, ja już wiem, dlaczego nie gnije.
Wyciek si... Ja ci powiem, że wyciek silnika jakiś jest nowy. Nic nie było tutaj.
Ja ci powiem, że wiem, dlaczego gnije, bo tu jest wszędzie tak mokro od oleju, że ona się zakonserwowała sama po prostu. <laughs> Dobra, bierzemy się chyba do roboty, nie? Co, zaczynamy od wału chyba.
Nie. Zaczynamy od wydechu.
Zaczynamy od wydechu. W sumie to jest dosyć logiczne, wypadałoby zacząć od początku, od tego, co nam będzie pierwsze przeszkadzać.
Od wydechu, tak.
Witam, witam chłopaki. Co robimy dzisiaj? Kto mi powie, kto mi powie? Kuba.
Kręcimy.
Sprzęgło robimy. Czarek, to nie będzie szybka robota, miała być szybka robota. Chociaż?
Spokojnie, zaradzimy.
Daj. Daj.
Ty, bo to w ogóle ta śruba to jakoś nie wiem.
Nie, siedemnaście.
Stary, jak ty to masz zrobione? Ja wiem, że tak, żeby jeździło tylko, ale...
A.
Za krótko.
Za krótka.
No i czarek, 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 czarek. Dobra, pokaż. Pokaż to. Fachowiec się bierze do roboty.
Czekaj, czekaj.
Trzymasz?
No. Dobra, dobra, dobra.
No i ta poszła elegancko, ta?
Teraz tą, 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 tą. Dobra, dokręć. Nie podejdzie, dobra, to płaskim będziemy musieli. A nie, już wejdzie.
Wejdzie, wejdzie.
Dobra, dobra.
Już?
I tą jeszcze ostatnia.
O.
Oddawaj to. No, tą nasadkę.
To jeszcze daj kawałeczek. Dobra. Jest git.
Ale patrzcie, przynajmniej ma wydech zamocowany. Nie to co jeden kolega w Turasie, który był w sobotę. Nie?
Tak.
Jaki kolega był w sobotę? W, tu, w Turasie.
No jeździł taki gościu takim czarnym Turasem. Yy, chyba na blaszce W G. Yy, gość generalnie wszystkie okrążenia po torze robił z wydechem gdzieś od tego momentu położonym na, wiesz co, na kostce po prostu.
No.
E, tak. E, I oczywiście zawieszenie miał y, typu ponton.
No.
Bo bujało tym jak... Oj, jak nie wiem co.
Oj, oj, oj. Ej, Czarek, ja w ogóle przygotowałem nam shifter do montażu, bo uwaga, uwaga, bonus w tym filmie będzie to, że będziemy montować shifter. Taki oto shifter.
Z Odessy.
Wow.
Promujemy.
Promujemy?
No, tak, tak się właśnie praca toczy. O, telefonik, telefonik.
Dobra, a po co ci to wciągać?
Dzwonię po wiertarkę.
Ta wkrętarka, wkrętarka,
Seryjne sprzęgło. Oto.
Wiertarka. Wiertarka!
wkrętarka, wkrętarka.
Wiertarka.
No, nie widzę, żebyś dzwonił, kolego.
Bo nie ma numeru do niego.
No, ciekawe. Tylko winny się tłumaczy, wiesz o tym?
Dobra, ale to, to co, to my to rozszczepiamy.
No to patrz.
To patrzę.
Tutaj on to będzie wisiał, czy my go zdejmujemy cały?
No, no.
Czekaj.
Dobra.
Przyjdę do ciebie za minutę i sprawdzę, co zrobiłeś.
Dzwonię w tym momencie. To wiertarka.
Wiertarka?
Wiertarka.
Następny się. Taka fachowa robota, o, o. Idziemy.
Tutaj, tutaj to już totalnie nie ma lipy. Czarek robi na nasadkach udarowych. Za bogaty jest. On ma za dużo pieniążków. Ciekawe skąd on to ma, pewno ukradł. Kręciłeś?
Czarek, co na to, co na to odpowiesz? Gdzie kradłeś?
Pomidor.
Pomidor.
Gdzie? Poka, poka.
Nie, to się, na to się mówi, Hubert na to dobrze mówi, na to się mówi, załatwiłem z roboty.
<laughs> Co robi Kacper? Sprawdź.
Ja tak nie powiem. Załatwiłem z pracy, bo pracuję.
Bo jest na samozatrudnieniu, nie?
Jestem na swoim, nie?
Jest na samozatrudnieniu. Dobra.
Co robisz, Kacper?
Na średnicę sobie mierzę dekielką, będą nowe dekielki.
Uuu, a do czego? Do czego nowe dekielki?
Do felgi. Felga już jest w podkładzie. Czeka na lakier.
No, czyli niedługo felga nowa wlatuje.
A jak?
Gdzie będą mogli to sprawdzić? Na naszym Instagramie, co?
Chyba tak.
Będzie chyba najszybciej info.
A jak?
No i git.
Dobra.
O! Tak ziomek ten jeździł w sobotę?
Po urządzeniu
Tak, o tak.
<laughs>
O jest, i wchodzi młotek. Bez młota to nie robota.
I ruszaj.
Czarek, to zaraz spadnie.
Daj go trochę do góry. O, to, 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 to. I ciągnij też. Ruszaj na bok i ruszaj, ruszaj.
Chłopaki dobrze robią.
Czemu my nie używamy W D czterdzieści?
Co to jest?
Coraz bliżej, patrz, patrz, tu, tu, tu.
No dalej trzyma.
Two thousand years later.
Wow! Mamy to! Teraz powinno się wyświetlić na ekranie. Achievement get!
<laughs> Mission complete.
Dobra, chodź, wyniesiemy go, no. Paluszka się uderzyły. To jest właśnie prawdziwe oblicze naszego operatora.
Żebym ja tak samochody robił.
Nic nie robi. Nic nie robi, tylko stoi i się patrzy tak naprawdę. Bo co? Bo jak kamera ci się ładuje, to uważasz, że możesz tak stać i się patrzeć? Aha, no w sumie racja. I co się dzieje?
Montujemy spieka.
Montujemy spieka. A dlaczego wypór padł finalnie na spieka, a nie na seryjną tarczę?
Bo spiek pancerny, praktycznie.
Spiek pancerny, ale zastanów... Mimo wszystko wziąłeś dwie i się zastanawiałeś.
Co wziąłem?
Wziąłeś dwie, no bo wziąłeś też oryginalną.
Jakby spiek mi nie podpasował pod dwumasę.
Aha.
Musimy wycentrować jeszcze raz, jeszcze raz sprzęgło.
No bo jak centrowaliśmy, pochwalmy się.
Najlepiej.
Najlepiej, na trytki.
Ale jedna trytka za mało.
Jedna trytka za mało. Dobra, zaraz załatwimy drugą. Boguś!
Daj trytkę!
Wyskakuj z trytek.
Jedno.
Oto i on. Człowiek, który ma wszystko, oprócz wiedzy.
I oprócz normalnego samochodu. Na!
Proszę. Dziękuję.
Pokazać wam, co się robi z takimi drillowcami? Ja wam pokażę szybko, jak się taki drillowcy.
No przemoc u nas na warsztacie, panowie.
<laughs> Drillowcu ty, prawilniaku, za trzy złote.
Co, najcięższe zaczynamy, panowie. Ogień.
Dobrze, sobie odzwonię.
Do góry.
Jeszcze chyba.
Tu my, my do góry jeszcze musimy.
Przyj!
No, tutaj.
Przyj, Adrian!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kuba ma dzisiaj pechę ewidentnie.
Czekaj, te śrubki
Ostrzał!
Trzeci raz został.
wyciągam. Będę miły dzisiaj dla ciebie.
Trzymaj, bo jak mi się to na łeb spadnie, to...
Trzymam, kurde, człowieku, że mi już ręce bolą. Trzymam, nie bój się.
Sprzęgło nowe jest wrzucone. Wydech jest troszeczkę poprawione łączenie, bo tam, jak widzieliście na początku, problem mógł być ze śrubą. Yy, co jeszcze? W sumie tro...
Shifterek.
no, shifterek jest wrzucony, właśnie, bardzo ważne. Shifterek wrzuciliśmy nowy, żeby te przełożenia były dużo przyjemniejsze.
E,
Teraz Czarek to będzie przepinał z jeden na dwa jak wściekły.
e, co tam? Część tunelu jest e, zaizolowana matą e, termiczną, żeby się nie grzał bardzo tunel.
Którego jest trening?
E, teraz dwudziestego czwartego lutego będzie.
To dwudziestego czwartego ostateczne testy, czy to, co zrobiliśmy, faktycznie daje efekty współmierne do pracy, którą dzisiaj włożyliśmy, nie? Chociaż i tak myślałem, że pójdzie dłużej.
Zgadza się.
Myślałem, że będziemy musieli rozbić to na dwie dniówki.
Spokojnie.
No, także tak to wyglądało.
Nie takie rzeczy się robiło.
Szybki poradnik, jak wymienić sprzęgło w pacjencie E trzydzieści sześć z silnikiem dwa i pół
M pięćdziesiąt dwa na pojedynczym wanosie.
M pięćdziesiąt dwa na pojedynczym dwa nosie. Dokładnie tak.
Co, palimy go? Patrzymy sprzęgło. Czy działa?
No to chyba, no to chyba trzeba by zapalić. Dobra, ty jesteś mistrzem ceremonii, więc ty odpalaj. Co jest? Co on tam robi?
Ty, a łapy są podniesione?
Ty łapy!
Co? Dobra!
Zero!
Dobrze!
Szybki luk na shifterek.
Szybki luk na shifter. Jeszcze jedno, co musimy zrobić, musimy wrzucić zestaw naprawczy tam od wybieraka, od strony skrzyni, bo jak widać jeszcze ten luz się nie zniwelował, ale mamy pyk, pyk. Ja bym tu chyba przybił znaczek jakości grupy Squad.
<laughs> Mission complete.
Mission complete.
Mission complete. Każdy to wie.
Ale powiem ci teraz, tak łatwo, tak łatwo jest teraz na wsteczny przebić.
Powiem ci tak, ci powiem, że tak... No, ale ci...
Praktycznie nie masz tej blokady, powiem ci.
Ale ci powiem, że łożysko jest do wymiany jeszcze. Słyszysz? Tak szumi.
Ale mówiłem ci to, jak było sprzęgło zdjęte. Czarek, to łożysko się nie nadaje do założenia z powrotem.
Dobra, dobra.
To co? Zbędnym ust nie kalam. Wsiadam w ściurykata i...
Uciekam.
<laughs> I uciekam.
<laughs>
Halo, siema. Wiem, że mieliśmy już zakończyć materiał, ale wyszła jeszcze jedna szybka robota kilka dni później, czyli dzisiaj
Robiłem wahacze.
przekładamy wahacze, dokładnie tak. Yy, mamy oryginalny wózek, możecie go zobaczyć o tam za mną. Yy, no i co, dzisiaj przekładamy wahacze na oryginalne, bo aktualnie są Z czterdzieści sześć i wygląda to tak. I uwaga, uwaga, panowie i panie, Czarek Górnik napotkał w dniu dzisiejszym w kopalni na pierwszy problem. Na szczęście już sobie z nim poradził.
Tak.
Wykorzystał ten oto przyrząd specjalny, zwany rura. Rura, która musi co? Rura musi... Bo nie możemy powiedzieć na wizji.
Tak.
Haha, niestety.
Niestety.
Ale dobra, idzie. Teraz został nam drugi oponent główny, czyli śruba w tym miejscu, bo jakby rozbieramy, Czarek rozbiera jedną stronę, ja drugą. Yy, no i w zasadzie wahacze będą zdjęte, nie?
No jeszcze chwilę.
O, jest szybka robota. Przecież nie używam tego stwierdzenia, bo zapewne któraś zaraz się urwie. <laughs> No, także tego, lecimy dalej. Słuchajcie, stwierdzenie, że to będzie szybka robota jest nieprzypadkowe. Przed chwilą siłowaliśmy się właśnie pół godziny, żeby o, stworzeń z tego oto miejsca postanowił wyjść na ziemię. I uwaga, uwaga, nie pomogło ani takie cacko pneumatyczne, ani takie standardowe metody.
Jak to nie pomogło?
Dopiero połączenie dwóch sił, Czarka, który umie trzymać pilota, i mnie, który umie walić młotkiem, spowodowało, że wahacz wyszedł ze swojego miejsca. A wiesz, co jest najgorsze, Czarek?
Nie wiem.
Że jeszcze musimy tamten wózek rozbroić. Ale damy radę.
Szybko pójdzie.
Szybko pójdzie. To będzie szybka robota, tak cytując klasykę.
Meanwhile.
To co, iść po ten ręczny?
Tak.
Dobra, zaraz wracamy. I witamy po przerwie. Mamy drugie wahacze, wyjęte już, przezbrojone już w zasadzie, bo mamy już acentryki wrzucone. I będziemy teraz zakładać je na budę. Czarek, ciężko było?
Nie.
Nie było ciężko, nie?
Nie było ciężko.
Nie, prosta, szybka robota.
Jak na gruzika jest good.
Prosta, szyb, prosta, szybka robota, nie? Aż chciałoby się rzec, że chcemy takich więcej. <laughs> No kręć.
No kręcę.
O kur... Uderzyłem. Czarku, co się stało, że już składamy broń? Mimo że robota nieskończona, warto podkreślić.
Eee, potrzebujemy nowych końcówek i drążków kierowniczych.
Bo co się stało? Pokaż, pochwal się widzowi, jakie ładne końcówki z drążkami kupiłeś.
Nie kupiłem.
No kupiłeś? Z czego wymontowałeś?
Nie, to są oryginalne, co w tym sobie w tym aucie, tylko że na początku krawężnik mnie zaskoczył, nie? Jeden jest prosty, drugi nie.
To co, kupujemy nowe, nie?
Kupujemy nowe, nie ma co się czepiać.
Nie będziemy dziadować, dokładnie tak.
Dokładnie.
Dobra, no to co? Chyba trzeba robić cięcie i widzimy się jutro, nie?
Cięcie.
No dobra, no to... Siema, siema, mamy sobotę, jesteśmy z Czarkiem i zmierzamy właśnie, zmierzamy właśnie na dwór, ponieważ na dworze grzeje się nasz gruzik. Yy, właśnie zbieramy się na trening, w zasadzie to już co, pakujemy sprzęt ostatni, pakujemy się do busa, jedziemy się rozstawić. No i co dalej?
No i będziemy upalać, testować furę.
No i będziemy testować furę. Generalnie mamy zmienione końcówki, mamy zmienione drążki, mamy zmienione wahacze, sprzęgło. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się spisywać. Fura, jak widać, już się grzeje. Yy, także no co, chwila, moment i chwila, moment i zobaczycie, co tam się działo dzisiaj na treningu na torze. Nie?
Dokładnie.
Jak widzicie, znajdujemy się już na porcie. Jesteśmy całą ekipą, bus również rozstawiony. Czarek poszedł się odprawić, poszedł zapłacić. No i co, zaraz wjeżdżamy i testujemy sprzęt. Także teraz będziecie widzieć, czy to, co zrobiliśmy ostatnio, faktycznie daje radę. Pozdro.
Wow, dobra, klej. Czekaj, żeby tego do, do góry nogami tego nie nakleić.
Klej nie pitol. No ale wiesz, słuchaj, oznakowa nie będzie, także. <laughs> Oj, szyba strzeliła.
K K kask jest? Jest K K kask? Jest K K kask. <laughs> Jedziemy! Raczej stoimy w kolejce. Co, pierwszy przejazd, nie Czaro?
Tak.
Gdzieś przydałaby się teraz ta.
Tyle, co się przerwa skończyła i już mamy awarię. Czarek, co się stało?
Półoś.
Na szczęście jest półośka, kierowca zabezpieczony, także szybko przerzucamy i mamy nadzieję, że jeszcze uda nam się dzisiaj pojeździć trochę. I kolejny raz mamy piękny przykład, że żyjemy w Polsce, tak? Jeden robi i bardzo proszę, jest szanowne grono kierowników nadzorujących tutaj robotę. Jeden robi, czterech patrzy, tam jest jeszcze jeden, który pomaga i donosi sprzęt.
Dobrze robi, dobrze robi.
Pokaż, pokaż, zademonstruj coś. O! Skąd ja to znam? <laughs> W Miami stało się to samo. Czarek, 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 od jeden do dziesięciu jak oceniasz dzisiejszy trening?
Siedem.
siedem? No to teraz wjeżdżaj na suchym i pokaż, na co cię stać i zrób z tego dziewięć. Dobra.
Czary! No co to?
Dawaj Silver, daj, śladu nie będzie.
Co to tak?
Po błotach jeżdżą.
Dobrze, dobrze. Idziemy do tyłu. Do tyłu. Szybka zmiana. Szybka zmiana kół. Dobrze, dobrze. Chłopaki dobrze robią.
Ciało? Czekaj, czekaj.
Nagrałeś, nagrałeś, co?
Nagrałem!
Dobry moment.
Nagrałem!
Który mogliście zobaczyć przed chwilą, co?
Niewygodnie się w kasku okulary nosi. Okropne uczucie.
Jesteśmy już po powrocie z portu. Jak widzieliście, obyło się bez większych strat. W sumie oprócz tam kawałka przodu tutaj z prawej strony. Wam mogę pokazać. Albo i nie, bo Czarek tak zaparkował, że średnio to widać. No. Statystyki na dzisiaj to jest jeden dzwon, jedna urwana półoś, także nie ma tragedii. Yy, auto jest w sumie chyba gotowe na, na, za, na upalanie za tydzień. Jedną jeszcze stratą urwał nam się wydech, aczkolwiek to jest też taka jakaś tam delikatna poprawka. Także dzięki wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Wbijajcie na nasze socjale, wbijajcie też do Czarka. No i mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem. Na razie.